Witam serdecznie Państwa w kolejnym materiale. Wracamy do żywych troszeczkę i lecimy z patelnią MasterChefa. Dzisiaj będziemy robić vloga, jak zrobić kurczaka z ryżem. Wiem, że jest to potrawa, którą nie każdy sobie radzi. Piszecie też do mnie w komentarzach: Michał, doradź coś. Czy kurczak bardziej na lewej, czy na prawej, czy bardziej wysmażony, czy mniej wysmażony, czy lepiej działa na mięśnie, jak ma na przykład przyprawę, czy go nie ma.
Już widzę, że to będzie ciekawy vlog, tyle wam powiem.
No, a tak na poważnie to lecimy dzisiaj do trenera i będziemy się pokazywać, będziemy sobie rozmawiać, będziemy ustalać co dalej i tak dalej, bo ja sam szczerze nie wiem, na jakim jesteśmy etapie, czy w sensie wiem, na jakim jesteśmy etapie, wiem, że redukujemy, ale chciałbym znać nieco więcej szczegółów, a przynajmniej plan, jaki Tomek ma na mnie na ten moment. Jedyne, co tak naprawdę chcę wiedzieć, to to, czy mogę sobie pozwolić na jakieś odstępstwo na weselach, które będą niedługo i na kawalerskich, które będą niedługo. Tak naprawdę jedyne, co chciałbym wiedzieć. Resztę i tak będę robił tak, jak robię, bo widzę, że forma bardzo ładnie się poprawiła, szczególnie po tych wakacjach, na których byliśmy. I od tydzień czasu od tego właśnie wyjazdu bardzo ładnie się to poprawiło i uważam, że jest to już wystarczająca forma, żeby się pokazać. I robię właśnie kurczaka, będę robił też ryż. I będę jeszcze, nie wiem, czy mam w ogóle robić ten kleik, chyba ja chcę go na zimno zrobię, wezmę sobie pojemnik, wagę.
No pewnie, że tak.
Bo to dużo trzeba było pojemników brać, tak sobie jednym będę cały czas zalewał te kleiki, będzie super, dobra, to tak zrobimy z kleikiem. Ja ogólnie bazuję aktualnie na produktach typu filet z kurczaka, wołowina, kleik, ryż, czasem płatki owsiane i co? I białko. Także tak na razie sobie bazuję, a jeszcze masło migdałowe i takie tam rzeczy. No generalnie zacząłem jeść 100% czysto i moje ciało zareagowało tak szybko, że aż jestem w szoku, nie? Także co, lecimy z tym dniem. Dobra, na śniadanko u mnie wlecą dwa jajka smażone całe i do tego jeszcze filet z kurczaka, który jest tutaj, i to będzie moje białkowo-tłuszczowe śniadanie. Lecę teraz z pieskiem na dłuższy spacer, bo ona będzie do wieczora sama siedzieć, więc warto było zadbać o jej pęcherz. Bierzemy się. Co? Idziemy? Chodź, idziemy. Jak zwykle z przebojami jedziemy, jesteśmy już na dworcu, jakoś udało się tu dotrzeć. <clears throat> Bolty byłyby tak, żebyśmy się spóźnili, więc przyjechaliśmy hulajnogami. Na ostatnią chwilę pociąg cały zawalony, więc też nawet razem nie posiedzimy. Dobrze, to tylko do Warszawy 2 godzinki, więc ja tam spróbuję się przespać, później zjeść. I tak o, jedziemy dalej.
Słuchajcie, nie zdążyłem wam tego nagrać, ale możecie sobie wyobrazić, że było tutaj 120 gramów kleiku Bobowita i 60 gramów białka od BioWell Labs borówkowego. Ogólnie myślałem, że borówkowe będzie średnie, a jak na ten moment cynamonowe i borówkowe polecam chyba najbardziej.
O, mój palec tutaj w kadrze.
Jeszcze zjadłem banana. I już do treningu nic nie jem. Raczej się już nie prześpię, bo ostatnio jakoś mi się nie chce spać. Myślę, że to kwestia też tego, że po prostu redukcja zaczyna się wkręcać i już nie jestem taki przymulony, raczej jestem bardziej pobudzony. Jedziemy dalej, niedługo Warszawa. Okej, my już wysiedliśmy, Asia coś tam klika w telefonie. Szybko, sprawnie. Troszeczkę nie tak kupiłem bilety, bo kupiłem na zachodnią i myślałem, że będziemy o 11:34, a tak naprawdę musieliśmy wysiąść na wschodniej. I mamy 5 minut przed 11,
Ostatnio ja kupiłam bilet na 3-godzinną podróż.
ale to trzeba ale to znaczy, że ten bilet, co ty kupiłaś, to znaczy, że trzeba dodać troszeczkę czasu do tego. Jeszcze mam więcej czasu w sumie niż potencjalnie zakładaliśmy. No to super w takim razie, będziemy mieli więcej czasu. Idziemy do McDonalda, Asia sobie kupi jakąś kawkę, posiedzimy. Ja już swój posiłek przedtreningowy, którego wam nie pokazałem, już zjadłem.
I bluzy nie wziąłem.
Nie wziąłem bluzy, ale jest ciepło. Mam nadzieję tylko, że nie będzie jakoś padać, nie będzie lało. No i co? Za pół godzinki będziemy brać jakiegoś Ubera, Bolta i ruszamy na siłownię. To co zawsze. I będziemy sobie dzisiaj trenować klateczkę i plecy. No i lecimy do Żabki, żeby sobie kupić wodę. Ale jestem hybrydowym atletą. To przedtreningówka również wleci. I będziemy brać Bolta i jechać już na miejsce. Kawka jest? Jest. Wszystko jest.
To moja kawka.
Dać się napić.
<laughs> Moja kawka, ty nie potrzebujesz.
Ale jak nie chcesz dać się napić, to też nieważne. To jest ta żabka kurwa daleko z tego dworca ogólnie. Jak nie żabka. To przecież żabki są na każdym rogu. A to Warszawa!
Może gdzieś jest.
Ty powinno być na dwa razy na rogu. Nic więcej nie powiem chyba.
Dobra.
Z kruszonką, to wiecie, że chodzi o jagodzianki, tak? Których nie będę jadł ja. Chyba że zaraz ktoś powie mi, że mam je zjeść.
Nie.
13 zł?
Tutaj jest sklepik obok siłowni, tuż obok.
Tak jest. Przyjechał Tomek, troszeczkę sobie porozmawialiśmy. No i będziemy zbierać się powoli na trening. Zaczniemy albo od pleców, albo od klatki, ale będziemy robić przeplatanie, jeden ćwiczenie na plecy, jedno na klatkę, bądź odwrotnie, nie wiem od czego zaczniemy. I chyba zrobimy sobie trzy takie, trzy takie.
Zobaczymy. W sumie spoko, bo będą spompowane i plecy, i klata, trochę tam barki też na pewno przy jakichś wyciskaniach. Triceps też, więc później może na pozowanie to jakoś ładnie się zaprezentuje. Czasami zobaczycie, bo na koniec zazwyczaj jakiś tam czek jeszcze w lustrze jest.
Już gdzieś była pochwała, że już Michał wyprostowany chodzi.
Tak, że się prostuje. No także coś tam kurwa jednak się poprawiło, chociaż się wyprostowałem.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah.
Także zaczynamy sobie od ściągania drążka w oparciu o ławkę. Nie wiem jeszcze jakim chwytem, ale generalnie zamysł będzie taki, żeby mocno zaatakować najszersze grzbiety.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know
Jest, dawaj. Jeszcze dwa robimy go. 7, bardzo mocno. 8. I jeszcze jeden ze mną. Ja podniosę, ty opuść. I powoli. Bardzo.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the air.
Jesteśmy po dwóch ćwiczeniach. Zrobiliśmy sobie wyciskanie tutaj na tym kamerze i ściąganie, tak jak widzieliście. A teraz lecimy z trzecim ćwiczeniem, jakim jest T-bar.
Michał przy okazji saunę zaliczył.
Tak. Poprawa pracy łopatek jest, więc to, co było najważniejsze do tej pory dla mnie, udało się wykonać.
Tak, ja chcę pokazać, jaki jesteś przepocony.
Dawaj, dawaj. O! W tym ostatnim to czułem tak od dołu plecy, od góry. Wszystko. O!
Trening z sauną.
Tak. <laughs> To zawsze jest ciepło. Ja sobie myślę, zawsze przyjeżdżam do ciebie, się tu pocę, to dalej przyjeżdżam, gdzieś tam u siebie, treningi robię, mówię, jakby tak...
U nas klima mocno tam dali.
No tu jest ogólnie ciepło, co? Ale to dobrze.
Bezpiecznie dla stawów.
Tak, tak.
Nie puszczaj barków, klata cały czas wysoko.
Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Skończyliśmy rozpiętki na butterfly'u, teraz robimy presowanie jednorącz w opadzie, stojąc, znaczy w opadzie, w oparciu.
Masz dzisiaj ten trening z trenerem.
Tak.
Trener z tobą.
Trener z trenerem.
All the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Lecimy z ostatnim ćwiczeniem. Przyciskanie na hammerze. Tutaj na dolny odcinek klatki piersiowej. Dawaj, dawaj jeszcze. Mocno, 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 pchaj. A, no to schodzimy z towaru i...
Jedna naturalnie teraz?
Właśnie.
O.
Tak, tak teraz. Spokojnie, noga może być tak rozpięta jak jest.
I tak będzie widać.
Wciągnij brzuch, nie, nie. O.
Później jest tak, tak, tak.
Tak, dużo lepiej, bo plecy zostały utrzymane, nie?
I tak samo sobie mogę. Cyk, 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 cyk.
Dużo lepiej. Dużo lepiej.
Ja już jestem po treningu. Ja się kupuję bilet na pociąg. Tam chłopaki sobie robią pozowanie. Mariusz przyjechał, żeby się troszeczkę poprawić. My już jesteśmy po pozowaniu, które widzieliście, a ja teraz będę jadł kleik, który robię sobie również na siłowni. O, w ten sposób. Te węglowodany muszą zostać spożyte, a później będziemy lecieć na dworzec.
Chciałam pochwalić, że ja pierwszy raz, jak jestem na wyjeździe gdzieś z Michałem, to zrobiłam też sobie normalne jedzenie i normalnie je jem, bo zazwyczaj zrobię, nie zjem. No Michała tutaj nie będę.
Ja już pokazywałem preparing mojego posiłku. Taki kleik z zimną wodą. Uważam, że jest lepszy niż ciepłą generalnie. I robi się około jakieś 15 sekund, więc jeżeli ktoś nie ma naprawdę czasu zjeść, no to robisz taki kleik, pijesz białko i jesz jabłko. Czy tam pomidora, <laughs> czy co tam chcesz, człowieku. Tak samo przecież jeszcze są gotowe filety z kurczaka w Żabce, to tak naprawdę kupujesz fileta, jesz coś takiego jako węglowodany, kupujesz masło no dobrze było w ogóle jeść, wiesz, jakby ciepłe posiłki, ziemniaczki, to tamto, ale ja mam na myśli, no, kieruję to głównie do ludzi, którzy cały czas mówią, że ja nie mam czasu trzymać diety, może to, może tamto, a może bym w ogóle, kurwa, nie wiem, nie musiał jeść, no naprawdę, no uważam, że w czasach, gdzie są wafle wszędzie, na każdym rogu w Żabce, to jeszcze smakowe, o smaku pizzy, chili i tak dalej,
Ale lepiej zrobić samemu, w airfryerze. Na szybko.
Są szynki, można sobie zrobić kurwa wafle z szynką i też nie będzie najgorzej, no więc naprawdę nie jest to jakieś mega wymagające. Ale jak ktoś ma niebiańskie podniebienie, on musi jeść foie gras.
To ja.
Foie gras z, nie wiem, z czym. No to niestety, no to nie wiem w sumie co poradzić.
Przepraszam. Foie gras.
Ja bym mógł jeść w sumie
Jak ogólnie twoje wrażenia po treningu, jak nastawienie do redukcji? Możesz coś powiedzieć.
bardzo dobre.
Dzięki. To tyle.
Ustaliliśmy sobie, że redukujemy dalej, jest jakiś cel.
Jakiś cel?
A nie ma żadnej presji.
Zobaczycie w kolejnych filmach, bo to teraz będą częściej się pojawiały.
Na pewno chcemy dociąć mocno.
Do kości.
Po prostu. Żeby zobaczyć, co tam się nam udało zbudować. Mam nadzieję, że coś tam poprawione. Wydaje mi się, że góra urosła w porównaniu do tego, co było wcześniej.
Ocencie sami, możecie zostawić komentarz.
Znaczy, zresztą sami widzicie w sumie na filmiku. Chociaż ten filmik, mam wrażenie, nie oddaje jakby tak bardzo tego, jak to wygląda na żywo.
Nie oddaję w ogóle.
Ale najważniejsze to jest to, co się pokazuje później gdzieś tam na scenie, nie? Więc to mnie interesuje w życiu najbardziej. Jak smacznego. Tym, co teraz powiedziałem, mam taki wniosek, siedząc tutaj na dworcu, czekając na ten pociąg, że warto było zacząć to robić, wiecie?
Planowy przejazd pociągu godzina 14:51 wjedzie na tor numer 2 przy peronie trzecim.
Że jednak te pierwsze zawody, drugie zawody, trzecie, piąte, dziesiąte, znaczy dziesiąte to jeszcze nie były w sumie, chyba startów miałem z
Pociąg Intercity ze stacji Chełm do stacji Stołeczna przez stację Warszawa Centralna, Żyrardów,
9.
No.
Skierniewice, Koluszki, Ledwice wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim.
Z 9 startów. To warto było je wszystkie przejść i na każdym się czegoś nauczyłem. I widzę, że właśnie to wszystko, co mnie popychało, żeby sobie pracować dalej, robić swoje konsekwentnie, zaczyna się w końcu opłacać, bo ta sylwetka w końcu zaczyna wyglądać tak, jak ja bym chciał.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 15:31.
Ale jaka satysfakcja jest nawet z takiego
Bardzo, bardzo duża.
Pociąg Intercity
zwykłego treningu już się robi.
Nawet jest ogromna satysfakcja z poprawy pracy i świadomości łopatek, nie?
ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Tyrespol przez stację Mińsk Mazowiecki, Siepraw, Międzyrzec Podlaski, Małaszewicze Przystanek wjedzie na tor piąty przy peronie piątym.
To się wydaje może głupie, ale to wcale nie jest takie proste, żeby pracować tym, czym się chce, szczególnie na grzbiecie, gdzie jest tych mięśni bardzo dużo, bo tam ważne są, jak się ustawisz i to jest kluczowe.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 15:27.
Natomiast główny wątek był taki, że jestem z siebie zadowolony i że cieszę się, że zacząłem to robić i że się w międzyczasie nie poddałem ani razu.
Pociąg Ekspres Intercity Regional ze stacji Kołobrzeg
Tak.
Super.
do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa.
Udało się wrócić, jesteśmy już w Białymstoku. Godzina 18, także w sumie biorąc pod uwagę, że jechaliśmy z Białegostoku do Warszawy i z powrotem, to całkiem sprawnie udało się to wszystko załatwić. A teraz będziemy sobie chillować, odpalimy sobie jakiś film. Zostało mi jeszcze zrobienie tylko dzisiaj cardio. 35 minut na ten moment i 10 tysięcy kroków, taką mamy założoną aktywność. Chociaż nie wiem, jak będzie jutro, bo mam dostać nowy plan. Natomiast no, na ten moment trzymam się tego, co zostało. Także lecę dalej. Zostały mi też 3 posiłki, które też Wam pokażę. No i resztę dnia spędzimy raczej na odpoczynku.